Swój kolejny mecz w trzeciej lidze piłkarskiej awansem właśnie dzisiaj.
Brawa dla obu zespołów.
Zapraszam Państwa na relację pojedynku Stalowców z Unią Tarnów.
Witamy serdecznie na boisku rzeszowskiej Stali naszych gości z Tarnowa.
Skład Rzeszowian: w bramce Rafał Pomianek, zawodnicy w polu to Jakub Słomski numer 2, Witold Baran 3, Jerzy Szeliga 4, Krzysztof Domin 5, Arkadiusz Mosór 6, Jarosław Kuter 7, Mateusz Rzucidło 8, Daniel Grębowski 9, Jan Hulbuj 10 i Arkadiusz Baran 11.
Witamy gorąco trójkę arbitrów krakowskich. Ja raz jeszcze przypomnę, że sędzią głównym jest pan Robert Jachuba. Pomagają mu na liniach z chorągiewką czerwoną pan Tomasz Piróg i z chorągiewką żółtą.
Bardzo ważny mecz dla zespołu z ulicy Hetmańskiej, jak również dla trenera Kustry. Przypomnę, że w dotychczasowych pojedynkach stalowcy zdołali w czterech meczach wywalczyć tylko jeden punkt. Słaby start w tegorocznych rozgrywkach trzeciej ligi. Na dziś przeciwnik także nie należał do łatwych. W ostatniej kolejce, gdy stalowcy zremisowali w Myślenicach 1-1, Unia Tarnów pokonała dotychczasowego lidera Siarkę Tarnobrzeg na własnym boisku 2-1, przegrywając zresztą z Tarnobrzeżanami 0-1 i Tarnowianie zdołali wyciągnąć na zwycięstwo swego zespołu. No to przegląd najciekawszych sytuacji z dzisiejszego spotkania. To 17 minuta, strzał Arkadiusza Barana mija jednak bramkę Jarosława Paleja. 32 minuta spotkania, ładny rajd prawą stroną Rogera Radlińskiego i o sporym szczęściu mówił tu Rafał Pomianek po uderzeniu Sebastiana Jarmuły. Z kolei 3 minuty później ładne uderzenie głową Arkadiusza Mosóra instynktownie wybronił bramkarz tarnowski. W pierwszej połowie jednak mało było takich bramkowych sytuacji. 43 minuta, Jan Hulbuj na polu karnym Tarnowian, ale uwikłał się w niepotrzebne driblingi i w efekcie nic wielkiego z tej akcji nie wyszło. Jeszcze w ostatniej minucie pierwszej połowy próbowali zaatakować gospodarze. To właśnie ta akcja. Krzysztof Domin do Daniela Grębowskiego. Ten strzelił, ale wprost w ręce tarnowskiego bramkarza. Bez bramek do przerwy na stadionie przy ulicy Hetmańskiej. Druga połowa rozpoczęła się od rajdu Krzysztofa Domina, który jednak strzelał wprost w nogi golkipera z Tarnowa. Za moment znów groźna akcja gospodarzy, jednak strzał Arkadiusza Barana wysoko ponad poprzeczką. Trener Jan Kustra spoglądał na uciekające minuty i na wciąż nieskuteczną grę swego zespołu. A to 58 minuta spotkania. Sebastian Jarmula minął na polu karnym Jerzego Szeligę, strzelał w długi róg, ale niecelnie i nie mógł zagrozić bramce Rafała Pomianka. 60 minuta spotkania, więc 2 minuty później piłkę wywalczył na połowie Unii Jan Hulbuj. Zagranie na środek do Arkadiusza Barana. Ten jeszcze rozciągnął grę.
Jednak i ten strzał zawodnika rzeszowskiego nie dotarł do celu. A w odpowiedzi dwie groźne akcje Tarnowian. 62. minuta spotkania. Sebastian Jarmula, strzał z woleja, piłka podbita jeszcze przez obrońcę Stali. Wyłapał jednak pewnie to uderzenie Rafał Pomianek. I chwilę później, w 66. minucie, ładny strzał z rzutu wolnego Mateusza Rzucidła. To 67. minuta spotkania, dośrodkowanie z rzutu rożnego Marcina Paleja. Błąd, ewidentny błąd defensywy gospodarzy i drogę do bramki rzeszowskiej znalazł Jarosław Dzięciołowski. W ten sposób Tarnowianie w 67. minucie spotkania wyszli na prowadzenie. Ale gospodarze niepodłamani takim obrotem wydarzeń atakowali groźnie. 71. minuta, strzał Jarosława Kutera i zaraz po tym rzut rożny. Piłkę dostaje dopiero co wprowadzony na boisko Sławomir Bieda. Zagranie w kierunku Krzysztofa Domina i ten ładnym strzałem pod poprzeczkę pokonuje Jarosława Paleja. Warto oglądać jeszcze raz tę sytuację. Krzysztof Domin dostaje piłkę na piątym metrze. Niezbyt właściwie przykrył go Roger Radliński. Było 1-1 w 72. minucie spotkania, a rzeszowianie nie zamierzali na tym poprzestać. 74. minuta meczu. Jarosław Kuter nie zdążył do tej piłki. W ostatniej chwili wybił ją Tomasz Koral, a to 82. minuta spotkania. W akcji Jakub Słomski, próba strzału, ale zablokowany przez obrońców tarnowskich. Miękkie dośrodkowanie Macieja Rusina i znalazł się ze swoją głową tam, gdzie powinien być Arkadiusz Mosór. Strzał w długi róg, po którym bramkarzowi Tarnowian Jarosławowi Palejowi przyszło tylko wyciągnąć piłkę z siatki. 82. minuta spotkania i 2-1 dla gospodarzy. Przypomnę, że Stalowcy przegrywali w tym meczu już 1-0. Na ławce rzeszowskiej rozpoczęło się nerwowe liczenie ostatnich minut, a piłkarze na boisku niepotrzebnie cofnęli się do głębokiej obrony i kilkakrotnie Tarnowianie zagrozili rzeszowskiej bramce. Przed chwilą strzelał Radliński, a to 89. minuta spotkania i uderzenie Jarosława Dzięciołowskiego. Końcowy gwizdek krakowskiego arbitra, kibice na stadionie i chyba cały zespół.